No siemanko. Dziś jesteśmy w trakcie mycia zwojnic. To jest właśnie ten koncentrat, o którym wam mówiłem. osiemdziesiąt dziewięć złotych za chyba pięć litrów. No, pięć litrów. I stwierdziłem, że tych śrub jednak nie będę odkręcał, bo znalazłem filmik też na internecie, na kanale Retro Traktor i tam właśnie pan Franciszek mówi, że by wymienić ten uszczelniacz, co jest w środku, właśnie tamten, żeby tej pochwy nie odkręcać, bo można sobie właśnie klucze po-, połamać. No i faktycznie coś w tym jest. I odkręcę tutaj ten dół, ten tył i przez ten tył wyjmę ten wałek. I ten uszczelniacz wtedy wyjdzie. A na razie to spianuję. Poczekam chwilę i będziemy myć to dalej. Tu już mamy drugi raz spianowane. Jedną zwojnicę, jak i drugą. Ale tą zwojnicę to będę musiał chyba rozebrać. Może teraz nie będzie słychać, ale jak kręciłem tutaj tą piastą, to coś tam w środku pękło i no słychać jak chlebucze po prostu. Nie wiem, czy to tryb, czy jakieś zabezpieczenie. Będę musiał rozebrać i zobaczyć. To już jest chyba teraz trzeci raz. Nie, czwarty raz spianowane. Tak oto co wygląda. Jedna. Tych dołów to i tak czyścić nie będę, bo one są popękane. A nie, ten jest cały. Chyba. Tamten jest tylko pospawany. Ten dół. Tak jak widzicie. Tu w tym miejscu, ale to i tak leci. Tamtędy. I co? No trochę nam się pogoda popsuła. Najpierw było gradobicie. Teraz pada deszcz. No na dziś chyba tylko tyle to umyję te zwojnice i chyba dam sobie spokój. Zobaczymy jeszcze. No i tak to wygląda na gotowo umyte. Tak jak widzicie. No ładnie to puściło. W porównaniu do tego, co było. Ta zwojnica. Ona co prawda gorzej wyglądała. To jest od strony od strony blokady chyba.
Tak, no. Ta ogólnie gorzej wyglądała. Tutaj ten uszczelniacz jest zwalnięty. Jak odkręciłem tu hamulce, to olej się stąd lał, tu było pełno oleju. No to tutaj jest gorzej. No i właśnie w tej zwojnicy coś tutaj się ułamało, że po prostu nie wiem, czy tryb, czy jakieś zabezpieczenie może. Będę musiał to zdjąć i zobaczyć. No, no, no dziś na razie kończę, bo rozbierać raczej tego i tak dzisiaj nie będę, bo i tak części nie kupię, bo wszystko pozamykane. Jeszcze później wstawię krótkiego fota z tego, jak tutaj kuzyn.